Halo, siema wszystkim, szybki update, bo ogólnie to powiedziałem, że giveaway będzie w czwartek, jednak nie będzie w czwartek. Dlaczego? Dlatego, że nie mam żadnego PaySafe Karta, żeby kupić, bo są sklepy pozamykane i nie jestem w stanie kupić PaySafe Karta na czwartek. Także to jest średnio, nie zorientowałem się, wybaczcie. Także pamiętajcie, teraz powiem wam wszystko po prostu na temat giveaway. Zobaczcie, że Overwatch w tym włączony akurat sobie gierczyłem i tak to się prezentuje. Giveaway będzie w tą sobotę. Nie 26, bo dzisiaj jest 24, 26, 25, 26, 27, 28, sobota. 28 sobota. W tą sobotę co będzie? Będzie giveaway od godziny 17. Zaczynamy streama, o godzinie 18 będzie wylosowanie. I teraz tak, od razu wam mówię, co musicie zrobić, żeby wygrać oczywiście daną gierkę. Musicie mieć przede wszystkim u mnie subskrypcje i publiczne suby, bo jak wam wylosuję, będzie, że prywatne subskrypcje macie, to nie, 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 musicie mieć publiczne subskrypcje. Pamiętajcie, publiczne suby i właśnie w Steamie znajomych, żebyście mnie mieli, bo chciałbym wam to normalnie kod do gry na Steamie przesłać, żeby było wszystko jasne, bez żadnego e-mailowania, pierdzielenia i te sprawy. Także proszę was właśnie, jak ktoś jeszcze nie ma mnie na Steamie, to dodajcie mnie na Steamie, albo po prostu na Steamie mnie dodacie, albo znajdziecie mnie po prostu na Steamie i Xizer wpiszecie i będę pewnie ja, bo mam taką zwykłą po prostu profilówkę, także no, także tak się prezentuje, przepraszam za to, za tą pomyłkę, ale cokolwiek wam chociaż rozdam. Także taki świąteczny giveaway w tą sobotę jednak będzie, bo nie mam PSC-ków, 10 zł tam doładuję, 3 gry rozdamy za 3 zł, tam skrzynki otworzymy, każdy sobie bierze jaką chce, tam do 3 zł, także no, ja kończę. Jeszcze raz wesołych świąt, taki szybki update, bo to wrzucam pewnie w ten świąteczny dzień, żeby każdego nie zbambuzlować, także trzymajcie się, do następnego i pa pa.